Dobra, witam Was 14 stycznia. Taki temat. Dostaliśmy pasek dzisiaj właśnie, więc od razu z marszu go wkleiłem, żeby już też z tym nie zwlekać, niech schnie. Mamy obrobione. Tu mamy zrobioną futrynkę. Wczoraj żeśmy zrobili tamte drzwi i zrobiliśmy te drzwi. Dzisiaj Wam pokażę na tych drzwiach, jak montujemy, żebyście też widzieli. No i co? Podeschnie mi trochę. Zaraz się chyba wezmę za te drzwi właśnie, tutaj poskładać je trzeba i zamontować. No i możemy kontynuować z łazienką do góry. Zależało mi na tym, żeby to szybko wkleić, żeby po prostu jak najszybciej pociągło i być może jeszcze dzisiaj będę mógł sobie pracować tam na tym górnym temacie. Tu sobie przesunę ten kabel w osi, żeby był idealnie i w zasadzie tutaj jest tyle do zrobienia, co na tej górze. Więcej już tu nie mamy jakby nic do roboty. Oczywiście pofugować i montaż ustępu, montaż umywalki. Nie wiem, co będzie z kabiną, bo na razie tej kabiny jeszcze nie ma, więc to zostaje jakby pod znakiem zapytania póki co. Tutaj mamy przywiezione, dzisiaj przywieźliśmy płytki, dowieźliśmy kleju, także ruszymy lada moment też z tym tematem tutaj. W zasadzie wszystko już mamy kompletne. No dobrze, że udało się załatwić te listwy, powiem Wam dzisiaj, bo mówili, że będą jutro, ale zajechaliśmy, jakoś się okazało, że są. No i super. I to już najbardziej mnie właśnie cieszy, że te listwy są, że tą łazienkę będzie szło jakby domknąć już na spokojnie. Wstawimy drzwi, damy tą, aha, jeżeli chodzi o tą opaskę tutaj, no nie szło tego zrobić, próbowałem to zrobić, ale musielibyśmy wycinać w ścianie, bo żeby zrobić to w ten sposób, tak jak ja chciałem, żeby to było, no raczej chciałem, żeby ta listwa była w ten sposób dobita, oczywiście ta dłuższa, bo to jest ta górna, ale chcę Wam tylko pokazać. I o tyle byśmy musieli wycinać te płytki łącznie z tą ścianą. No nie na tym etapie na pewno, jeżeli już jest wszystko porobione praktycznie, byłoby to samobójstwo, więc listwa przyjdzie troszeczkę tak, no będzie taki temacik tutaj z tej strony, no ale trudno, jakoś to inwestorzy po prostu muszą przeżyć. No i o tyle byśmy musieli, o te 2,5 cm musielibyśmy wcinać się w tą stronę. Raczej nie za bardzo by to było, tak jak mówię, na tym etapie po mojemu. Więc taka decyzja, że zostawiamy to w ten sposób. Tu jest też zapiankowane po całości, cienkie drzwi, więc piankujemy to po całości, nie ma co oszczędzać. Ale zresztą pokażę Wam, jak robimy na tych trzecich drzwiach, jak my robimy to, żeby było bezpieczne, żeby gdzieś tam tej futryny nie porozciskało, bo zdarza się różnie przy takich futrynach. Mamy system oczywiście do ściągania tu, oczywiście wszystko musi być w pionie ustawione w jednej linii, no to trzeba kontrolować cały czas, Żeby potem drzwi fajnie pasowały, tak? Dobra, to co odstawię, poskładam tą futrynkę, musimy troszeczkę tam jeszcze ogarnąć w tamtym pokoju i zrobimy sobie transport tego wszystkiego tutaj i Sebastian przygotuje duży salon do płytkowania, zacznie może coś tam dzisiaj już robić też, żeby to szło, a ja biorę się za kończenie tej łazienki. Tu mogę jechać do góry, bo tego jeszcze nie zrobiłem wczoraj, więc jak najbardziej mogę sobie tutaj to dojechać do góry. To jest zawsze ten czas, że te listwy mi zaczynają tutaj już podsychać, także na spokojnie. Myślę, że nawet zaryzykuję i będę to robił dalej, kontynuację, bo naprawdę zależy mi na tej łazience, żeby już ją tutaj zamknąć. Wtedy jak już ją zamknę, skupiam się na tamtych etapach dalszych. Jest to całkiem inna robota. Tu jest wsadzony klin. Oczywiście można go usunąć po to, że troszeczkę mi pocisło jakby tą listwę, no ale tym klinkiem sobie pomogłem, odepchałem, wyschło, już jest teraz idealnie równo, także tak jak mówię, no to jest łazienka, wszystkie chwyty dozwolone. Czasami trzeba sobie radzić i klinkami podpierać, żeby było. Tutaj też dałem dwa klinki, bo nie wiem, gdzieś zawieruszyłem te krzyżyki, cholera, i nie chciało mi się szukać, więc wyrównałem sobie to do klinków. Też jak najbardziej jest ok, wyschnie i możemy dalej sobie jakby kontynuować tą robotę. Dobra, tyle na razie. Widzimy się później. Dobra, pokażę Wam, o co chodzi z tymi drzwiami, co mówiłem. Robimy w ten sposób, czyli ustawione drzwi do pionu, pozakładane rozpórki, przede wszystkim w tym miejscu na dole, góra wiadomo, beleczka trzyma i robimy takie kontrolne pianki w paru miejscach i zostawiam to do całkowitego wyschnięcia, aż to fajnie stwardnie. Potem ściągnę te rozpórki, bo w zasadzie one już tu mi wiele nie dadzą. Skontroluję to wszystko, czy pasuje i przełożę je troszeczkę wyżej i zaś to będę systematycznie piankował. Wiadomo, że do pionu musi być wszystko tak, jak się należy, ale najważniejsza sprawa, że tak powiem, to jest kontrola metrówką, tak? Czyli jak mamy drzwi 80, no to trzeba sobie zmierzyć 82,5 górą, więc wszędzie, gdzie przyłożymy, musi to pasować. Nie może być, że tam gdzieś nie będzie pasować, bo potem będzie problem z założeniem drzwi. Oczywiście pion też jest zrobiony. Łazienkę pojechałem kawałek w górę. Tutaj tą stronę jeszcze jutro dokończę i Najważniejsze dla mnie było po prostu przygotować sobie pomieszczenie tu. Pomału już robimy magazynek, czyli wszystko przechodzi tu z powrotem do tego pomieszczenia. Listwy są podokończane tutaj z jednej, z drugiej strony. Tu trzeba jeszcze zrobić akryl, więc te malowanie jakby przy jednej robocie, ta sama sytuacja tam u góry, no i tu nad drzwiami też. No i tu mamy przeniesiony poziom, żeby te potem drzwi wyszły nam fajnie równiutko, więc to też trzeba zwrócić na to uwagę. No i tak zostawiam na około 2 godzin. Potem jeszcze zaś kontrolnie co jakiś czas będę jakby dopsikiwał tej pianki. Nie robię tego od razu, bo to jest, wiecie, wiotka futrynka, więc może tym coś tam porobić, więc wolę, jeżeli mi to już chyci tak jak ma być, to wtedy mam pewność, że ona już potem nie będzie się tutaj rozciskać jakby do środka, czyli taki delikatny temat, myślę, jest futryna pod kontrolą cały czas. Nie zdarzyło mi się jeszcze nigdy, żeby coś nie pasowało. Przychodzimy, zakładamy drzwi i wszystko jest ok. Także myślę, że dobry sposób, tylko tak jak mówię, bez pośpiechu. Wczoraj zrobiliśmy tą futrynkę i zrobiliśmy tą futrynkę. Zresztą widzicie, co tu wyszło. No trzeba ten pion jednak trzymać. No i tak wychodzi, potem trzeba to wszystko będzie wypełnić akrylem i no i nic z tym nie zrobimy. I zamalować z jednej strony, z drugiej jest ta sama sytuacja. Widać na samym wejściu na dole jest do zera praktycznie, górą do zera, a tu jest tak ściana przekoszona troszeczkę. Nic na to nie poradzimy. Tu najważniejsze, że tu się robi już front na jutro do pracy. Zaczyna się to wszystko jakby układać po mojemu, że możemy sobie pozwolić na to, żeby sprzątnąć tutaj, poodkurzać, zagruntować i będziemy mieć przygotowane do jutra na nakładzenie tutaj podłogi. Także tak to wygląda na chwilę obecną. Dobra, moi drodzy, tak to wygląda. Poodkurzać, przygotować pomieszczenie już coraz ładniej. Tu się zaczyna to wszystko układać i tu jest najważniejsza rzecz. Zobaczcie, co mamy. Inwestorzy nam tutaj przywieźli telewizor, powiesiliśmy sobie, czyli jednym słowem jak w domu. Telewizor wisi, potem się kable pochowa oczywiście, ale na razie nie ma takiej potrzeby. Zawiesiliśmy wieszak, czyli wszystko ok. Dzisiaj możemy sobie poczuć się trochę jak w domu. Także No i co, jutro koniec łazienki i trzeba będzie się brać za salon. Przede wszystkim tutaj jechać te metry jak najwięcej się uda. I myślę, że 2 dni będzie tutaj po robocie. W zasadzie zostanie fugowanie, jakieś tam duperele do ogarnięcia. Zresztą Sebastian na bieżąco tam zamyka pokoje, czyli dokłada te cokoliki, robi te, potem porobi te wszystkie sprawy tutaj związane z tym domalowaniem tego, czyli po kolei będzie szedł za mną i to wszystko domykał. I zamkniemy pomieszczenie, przemalujemy, zakładamy drzwi i wejście tylko będzie, jeżeli trzeba będzie coś wziąć, nic więcej. No i ten, jeszcze pamiętam o tym silikonie tam na tym oknie, żeby zrobić. Także no trochę tych gratów zawsze jest na tej robocie, nie ma o czym gadać, bo to człowiek tego ma mnóstwo tych narzędzi, no ale trzeba mieć, żeby mieć czym robić. To rzecz jest normalna przecież. Nie pójdziemy ze śrubokrętem i z jakimś starym młotkiem na robotę, bo to każdy by nas po prostu wyśmiał. Dobra, moi drodzy, tyle na dzisiaj, bo już jest pół do dwudziestej. Kończymy. Chwilę zatrwało jeszcze, zanim zamontowaliśmy ten telewizor. Mówię, pianka mi podeschnie jeszcze to nie jest to, co chcę. Jeszcze to musi troszeczkę potrwać. I potem sobie jeszcze dopsikam tą futrynę, zamkniemy też temat z tą futryną dzisiaj i jutro te wyprawki porobić, to porobić, dokończyć łazienkę i brać się za podłogę. Dzisiaj jeszcze tam sobie przygotujemy po prostu, żeby wyodkurzać, zagruntować, żeby było już na jutro przygotowane i można będzie działać. Także tyle ode mnie. Miejcie się. No i oczywiście te śmieci powynosić trzeba też na bieżąco, żeby się tutaj nie zasyfić. Także tyle ode mnie. Miejcie się do jutra.